Kolejna walka. Ponownie limit czasowy 3 razy 2 minuty, więc ponownie są to amatorzy, tak jak widać po piszczelach.
Że jestem podekscytowany, znam Serwatkiewicza Łukasza od małego dziecka w zawodach zapaśniczych. Miałem okazję go wspierać i tutaj mu pomagać rozwój zapaśnicza. Dzisiaj wszedł do klatki.
Czyli mamy zapaśnika. Jak już mogłeś tutaj zdradzić. Jak widać, przeciwnik gdzieś tutaj poszukał prawego high kicka. No na razie to Serwatkiewicz spycha do tej klatki, tak?
Ale wybiera walkę w stójce. Na razie nie korzysta z umiejętności zapaśniczych.
Tak, tak, póki co gdzieś tam łączy ten boks z kopnięciami i wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Już kilkukrotnie trafił przeciwnika, tak.
Jest presja, spina.
I nie szuka na siłę tego obalenia. Miał teraz przeciwnika plecami na siatce. Tak, bardzo ładnie. No i teraz mamy w końcu, zobaczymy ten kurs zapaśniczy. Na razie gdzieś tam kolano na tułów. Teraz szuka właśnie, wybiera gdzieś tam ta lewa noga wysoko, podchwyt pod kolano. Teraz przychodzi do chwytu za obie nogi.
Tak.
Tak, tak.
Mamy obalenie.
Obala, sprowadza, tutaj została głowa, ale od razu skontrował przejściem w przeciwnym kierunku.
Jest w pozycji bocznej, więc bezpiecznej, która chroni przed duszeniem.
Tak. No i zobaczymy, jak teraz będzie pracował. No trzeba pamiętać, że już połowa rundy za nami. Tutaj amatorzy początkujący mają tylko 2 minuty, więc tak naprawdę tutaj trzeba od razu wrzucić dwójkę, gaz do dechy i nie ma co czekać.
Tak, bo czas upływa szybko.
Bardzo szybko. No tutaj Łukasz teraz, że tak powiem, jest w pozycji w gardzie. Delikatnie pracował nad tułowiem. Teraz półgarda.
Może dla kibiców każde takie uderzenie w korpus w pozycji leżącej jest punktowane.
Tak, jest punktowane, ale gdzieś tam bardziej odbiera troszkę więcej tlenu przeciwnikowi. No tutaj póki co Łukasz kontroluje tą walkę z góry, jakieś tam krzywda wielka się nie dzieje, no ale zdecydowanie prowadzi. Tutaj lekka praca znowu gdzieś tam na tułów, która może zaowocować w późniejszych rundach. No tutaj słyszymy sygnał 10 sekund, już tu widzimy, zegar nam się zgrał z tym, co jest rzeczywiście pod klatką.
10 sekund. Ale nie przechodził tej gardy, został tutaj w tej gardzie i
Tak, no może gdzieś tam bał się, że przeciwnik pogroził jakąś poddaniem.
zobaczymy, co tutaj sztaby szkoleniowe będą miały do powiedzenia w narożniku, więc nie będziemy tutaj przeszkadzać. Może się uda coś cennego wyłuskać. Chyba nie było słychać teraz. Kurde, nie wyłączają mi... Aha, oni włączają, dobra. Robi to automatycznie, elegancko.
Cała runda poszła.
I rozpoczynamy drugą rundę. Nie. Teraz
Lewa, lewa i noga. Noga. Serwata, lewa noga. Dobrze. Możesz wejść, jak się nie boisz. Możesz wejść, masz nóżki. Dobrze, pracuję. Możesz wejść w nogi, możesz wjechać, obalić.
drobne błędy techniczne, nie było nas troszkę słychać. Już wracamy. No tutaj trafił, tam aż szczęka się posypała, no tutaj ponownie Łukasz.
Ale ładnie tutaj lewym trafił. Dobry na uderzenie na korpus.
Tak, tu widzimy, że sędzia przerywa, żeby pozbierać szczękę. No w zawodowstwie tego nie ma, wtedy jakby puszczamy walkę. No tutaj mamy amatorów, więc dlatego tak to wyglądało.
Debiutanci, chłopcy są debiutantami, więc
Tak, tak. Ale tutaj widać przewagę taką fizyczną Łukasza. No i ponownie trafia, gdzieś docisnął. W zasadzie jego przeciwnik już oddycha rękawami.
wydaje się bardzo zmęczony.
Tak, oddycha rękawami, jak to się mówi. Wiktor, czyli ten zawodnik oklejony na niebiesko, no przeżywa naprawdę, naprawdę póki co dostaje niezłe lanie, tak, i poszukał tego sprowadzenia.
Ładne tutaj low kick, fajne kopnięcie.
Tak, ładnie obalił, tak.
No i teraz wykorzystał zapasy, pięknie sprowadził do parteru, jak będzie teraz okładał.
Tylko pytanie właśnie, czy to był dobry ruch, bo tak naprawdę miał tego przeciwnika na widelcu. Mógł zostawić go w stójce i rozstrzelać. No gdzieś te zapaśnicze.
Tu jest właśnie doświadczenie też, brak tego doświadczenia.
Tak, brak tego, ale właśnie po to tutaj chłopaki startują, żeby się tego nauczyć.
Dokładnie.
Fajna kontrola, no tutaj prawdopodobnie też już nic z tego nie wyniknie, no ale bardzo fajnie, no im dalej w las, tym lepiej Łukasz sobie radzi. Przeciwnik, no niestety te przygotowanie tlenowe stoi na niższym poziomie niż Łukasza.
Ale muszę powiedzieć, że oglądam Łukasza Serwatkiewicza na zawodach zapaśniczych i tutaj teraz w oktagonie i wydaje się taki swobodny, nie jest jakby zestresowany. Czuję taką od niego spokój.
Tak.
Dobrze się chyba czuje.
Bardzo fajnie wszedł tą walkę, od początku gdzieś tam narzucił swoje tempo, trafiał przeciwnika. No druga runda to już była tak naprawdę deklasacja, tak? Tutaj miał go na wyciągnięcie ręki, no gdzieś te doświadczenie z mat zapaśniczych spowodowało, że poszukał sprowadzenia. No, jeżeli tak to ma wyglądać, to myślę, że ta trzecia runda nie dotrwa do końcowego gongu.
Tak. Gdybym miał ocenić tutaj wydolność poprzez obserwację na zawodników w oktagonie, no to wydaje się świeższy Łukasz Serwatkiewicz.
No zdecydowanie, no tutaj już w tej połowie drugiej rundy Wiktor oddychał tak zwanymi rękawami. Tam w zasadzie postawił na obronę Częstochowy, żeby przetrwać. Łukasz, jak już widać, jest gotowy do walki. Tam jeszcze narożnik Wiktora pracuje, żeby te resztki sił w niego gdzieś tam wpompować, zmotywować go do ostatniej rundy.
Ciężko, ciężko oddycha.
Łukasza przeciwnik.
No tak, i o ile poprzednią walkę mieliśmy taką wyrównaną, no to widać różnicę poziomów chłopaków.
Lewa rączka, on zmęczony jest Serwata. Nie rozumie zapasów. Lewa rączka, lewa i tak, i lewa, nie, nie.
Tak, tutaj zaczął od kopnięcia nogą, przeciwnik odpowiedział prawym uderzeniem, ale to cały czas Łukasz gdzieś spycha przeciwnika na siatkę i szuka sobie okazji.
Tak, widać, że jest tu bardziej aktywny jest w tej walce, spycha cały czas, tak jak wspomniałeś. Jest ruch do przodu.
Tak, no jest lepszy technicznie, tak, jest lepszy technicznie. Te cechy motoryczne z zapasów jednak gdzieś rzutowały na tą walkę. Tak, i ponownie trafił gdzieś tam prawym. Przeciwnik znowu na siatce, ale tym razem odpowiada.
Dużo przestrzelonych jest ciosów.
Tak, tak.
Ale mam wrażenie, jakby Łukasz chciał koniecznie znokautować, chociaż
O, tak, a to nic na siłę, to musi samo przyjść. Po prostu trzeba bić z luzu i jak nokaut przyjdzie, to będzie. Nie wolno go szukać, bo często wtedy nie przychodzi.
on przychodzi, tak jak wspomniałeś, przychodzi samemu, wyprowadzasz ciosy jeden za drugim.
Tak. Tutaj ładne zastawienie nogi, obalenie, no i ponownie wylądował gdzieś w półgardzie, dociśnięty do siatki, no i teraz powinien bić, tak? Powinien bić, zaznaczyć. Tam słyszymy bardzo, bardzo gorący doping trenera Wojciecha.
Nie daj. Stań sobie, stań sobie.
Stań sobie, słyszymy, stań sobie.
Tak, tutaj.
Łukasz chciałby skończyć tę walkę.
Tak, o ile stójka wygląda wyśmienicie, zapasy też, to tutaj w tym parterze tak troszkę brak pomysłu, no ale to zapaśnik, on jeszcze potrzebuje czasu, żeby tą transformację zrobić na te zasady MMA.
Tak. Bo tak naprawdę w zapasach olimpijskich nie można leżeć na plecach, bo walka się kończy.
Tak, tak.
<laughs> Także on nie bardzo jakby wie, co może robić.
Tak, to są jeszcze młode chłopaki, tak, mają czas na rozwój, a mogą się otrzeć na naprawdę fajnie obsadzonej gali. Dużo walk, dużo kibiców, hala wyprzedana. Tak.
Przypominam, jubileuszowa gala Gladiator Arena 20 walk z karty.
Tak, i tu Łukasz pracuje, już gdzieś tam obija, tu w tej walce już się nic nie wydarzy. Zwycięzca może być tylko jeden, Łukasz Serwatkiewicz.
Gladiator Arena 20. Sponsor główny Leśniak Agro, Heaven, Salon Pogrzebowy, Magdalena Połeć, agent ubezpieczeniowy, Omega Wind, Markon Group, Pyrzyce, Brico Marché, Pyrzyce, Antczak Wojciech. Partnerzy Wojtex, Grzanie, Chłodzenie, Energia, Autoczęści Sroczyński, ONK Pro, Roboty Ziemne, Rafix, Usługi Ogólnobudowlane, Pomorze Zachodnie, Bukowa Ostoja. Sponsor techniczny Extreme Hobby, Event Arena.
Na punkty jednogłośną decyzją sędziów zwycięża Serwatkiewicz!